Pięknie udekorowane, więc pani Ania ma sto pięć lat.
Dwa.
Dwa, trzy i czytamy. Kręci mi się w głowie. Jakby mnie ktoś obuchem walnął.
Grafting. Pokaż your gums.
Zobaczcie, jak pięknie udekorowane, więc pani Ania ma sto pięć lat. Anna Pacyna. Pięknie, po prostu pięknie. My raz w miesiącu z Pawełkiem i czasami z chłopakami, ale chłopaki mają bieganie dzisiaj. Wydajemy właśnie tutaj obiady. No i zobaczcie, jak pięknie porobili z czapeczkami dla pani Ani. Pani Ania jest z Polski, chyba przyleciała tutaj, czy przyjechała pięćdziesiąt parę lat temu, czy sześćdziesiąt parę lat temu. Nie, więcej. Więcej. Muszę się zapytać, kiedy pani Ania tu przyleciała, w każdym razie, czy nawet przyjechała, przypłynęła. Pani Ania ma sto pięć lat. Tu dziewczynka to jest córka jednej z pani, z pań, których pomaga, tak jak Pawełek jest moim e, synem, my pomagamy wydawać te obiady. Ona zagrała tutaj na e, skrzypcach. Jeszcze taki pan przyszedł charytatywnie e, z lokalnego klubu i również grał. Będziecie to widzieć troszkę później. Pawełek, zobacz, mama też ma czapeczkę. Ej, zobacz.
Idź tam do babci.
Idź tam do pani. Zrobimy zdjęcie, tak? Uśmiechnij się. Pomachaj. Wszystko było dopięte na ostatni guzik, balony, kwiatki, ciasto dla, y, tort dla pani Ani, także było bardzo fajnie. Obok pani Ani siedzi jej córka, Terry, Teresa. Ona mówi po polsku, takim trochę łamanym polskim, ale mówi. Z kolei pani Teresa ma córkę, która jest tak troszkę może starsza ode mnie. Ona rozumie, ale nie mówi po polsku.
Happy birthday to you. Dobra, sto lat? Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Artykuł o pani Ani w lokalnej gazecie po angielsku, ja tylko po polsku szybko powiem, że jednak pani Ania urodziła się w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku w Chicago w wieku lat trzech z rodzicami, którzy byli Polakami, popłynęła z powrotem do Polski. W wieku lat siedemnastu wyruszyła z powrotem do Ameryki na statku. Statek miał kolizję, przełamał się, ale nie zatonął. Trzy dni była na oceanie, także niesamowita historia. Pani Ania do dzisiaj ćwiczy na rowerku stacjonarnym, dodatkowo y, gra w karty, słyszy dobrze. Jak widziała Pawełka, to mówiła, ale ładny chłopczyk. Także e, no naprawdę y, bardzo ciekawa historia, warta przeczytania. Ja wzięłam.
There on there.
O, zobacz, co ja wzięłam. Za, e, włącz to. Au, au.
I thought I was gonna, I thought you were jump.
Okej, patrz. Patrz, raz, dwa, trzy.
About.
I czytamy. A is for angel.
<laughs>
A trzymaj, trzymaj, będziesz moim pomocnikiem, dobra? Obedient to his parents.
Good.
Tak, to znaczy, że słuchał swoich rodziców. E is for Easter. Zaraz będzie Easter, będzie egg hunt.
Oh yeah, I remember I come got church. That was fun.
Mhm. Ale tutaj świeć mi. On Easter, Jesus rose from the dead after three days. I am the resurrection and the life. Tu pobudka wcześnie rano, szykuję się w bardzo, bardzo przyspieszonym tempie. Podmalowałam tylko cienie pod oczami, brwi, bo jedziemy do kliniki na zabieg. Na to gum grafting, czyli przeszczep dziąseł. Jest to przeszczep dziąseł. Od około dziesięciu lat już mi to każdy dentysta mówił, że powinnam to zrobić. Wpływa to na kondycję zęba. Poza tym, jak ściągnęłam aparat w wieku lat trzydziestu trzech, no to te zęby tym bardziej tak aby wydłużyły się, wyciągnęły, moje dziąsła zanikały. Również ciepło, zimno, wszystko to jest również z tym związane, bardzo nieprzyjemne uczucie, więc dobrze jest taki zabieg wykonać. Jedziemy do kliniki, wy jedziecie z nami. Śmieciara przyjechała.
Hejka, naklejka, proszę Państwa. Jak to żeby pokazać, żeby mnie było widać. Jedziemy na... Ale załadowany samochód. Jedziemy e, na taki zabieg. James mnie wiezie, bo nie mogę kierować. Wzięłam już jedną tabletkę a, i będę miała taki zabieg robiony, który w sumie jest koniecznością. Można tego nie robić, ale jest koniecznością, bo w przypadku zębów, które są jakieś tam słabe moje, no to może to po prostu no, pomóc coś. A więc mam ten uh, gum grafting, będę miała robiony, czyli to, co e, miałam mieć robione chyba w listopadzie, ale wtedy jeszcze miałam te mięśnie porażone tutaj. Nie wiem, ile czasu nie będę mogła jeść, tylko takie, wiecie, jakieś szejki, nie szejki.
At the next light, turn right.
Um, bo ja pamiętam, jak moja koleżanka miała to robione. Też już ona była po czterdziestce, tak jakoś dziesięć lat temu. I była strasznie posiniaczona, bo oni wam biorą część waszej tkanki z podniebienia, wycinają. Um,
At the light, turn right onto Winfield Road.
część biorą od dawców. Ktoś mi tam mówił, że od nieboszczyków też biorą. No i dają na te zęby, które są najbardziej korzenie wysunięte. Ja po prostu mam mało dziąsła. Te dziąsła są bardzo takie wrażliwe na zimno, na ciepło, na różne inne sprawy, więc um, no z wiekiem to jest jeszcze bardziej takie sensitive, że tak powiem, tak?
In three point three miles, turn left onto Ferry Road.
No, <clears throat> ja wzięłam taką tabletkę, miałam zapisane dwie tabletki, jedną wziąć godzinę przed i jedną jak już będę siedziała na fotelu. Przepraszam, jest um, ósma rano. Pawełka wcześniej zanieśliśmy do um, e, sąsiadki, zawieźli go do szkoły, dobrze, że jego szkoła przypadła. Ten cały zabieg powinien jakoś półtora, dwie godziny trwać, więc troszkę. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Sama jestem ciekawa, sama jestem ciekawa, czy to coś pomoże. To może być na całe życie, ale trzeba z tym uważać, bo, no bo to może się ścierać tak samo, jak się ścierają dziąsła.
E, no i ta ochronka jakby się za dużo tarło zęby albo czyściło za mocno, no to ta ochronka no, będzie się ścierała, tak? No. I w ogóle musi się wygoić, podniebienie musi się wygoić, najpierw będę miała robione chyba górę, podniebienie musi się wygoić jakoś w, w trzy miesiące jakoś, że odrasta ta cała tkanka i później z tkanki można wziąć jeszcze na przykład na dół, bo ja muszę mieć dół i górę zrobioną, ale e, robią to najpierw dół albo najpierw górę, do-, robią to pojedynczo, bo to było za długo. Najpierw góra, później dół. E, no i ta tkanka jak się odrośnie, najlepiej zawsze mówią, żeby swoją tkankę, ale ponieważ ja tego dużo potrzebuję, to musi być jeszcze od dawcy. Od krowy czy od kogo. Czy od nieboszczyka. Jeden pies. No. Tak więc my jedziemy, jedziemy do Naperville. Ja mam, e, w zasadzie, em, tego endodontę bardzo blisko siebie, ale tylko w grudniu mogłam zrobić bardzo blisko siebie, a jeszcze nie chciałam, e, w tym drugim ofisie, a nie chciałam właśnie, żeby jeszcze ta buzia mi nie wróciła od tego botoksu, nie botoksu, kwasu, cokolwiek to było, co mi poraziło nerw, e, więc poczekałam. No i teraz jak z-, umówiłam się z nimi na to, jakoś półtora miesiąca temu, to mówili, że do maja niczego nie mają w ofisie, w ofisie w Genewie, mają tylko i wyłącznie, musimy jechać do Naperville.
In one mile, turn left onto Ferry Road.
Więc Naperville jest jakoś tak czterdzieści pięć minut od nas. A chciałam mieć już tutaj to w marcu zrobione. No bo zanim będzie się goić i wszystko, no to wiecie. A was już nie zanudzam, jak macie jakieś pytania dotyczące tego, a bo robię się miętka, a to, to walcie śmiało. Okej, jesteśmy tutaj. Wchodzimy. Wyszłam z samochodu i kręci mi się w głowie. <laughs> Ja. Troszeczkę jestem, jakby mnie ktoś obuchem walnął.
You can say something.
And this is, of course, Polska Mama. Say hi, Polska Mama.
Hi.
And what, what procedure are you getting today?
Uh, gum grafting, I think.
Oh, gum grafting.
Here's a cup of water. Oh, thank you.
Uh, it's uh, oh, sorry, baby.
Uh, a couple minutes.
I'm just getting uh, you're gonna have to um, adjust this 'cause I'm not doing uh, too good with my videographing.
Um, of course, yeah. I only got two. See that, uh,
And uh, Polska Mama is in the house, y'all. And uh, she'll be doing, um,
something.
yeah, gum grafting. Pokaż your gums. They'll be grafted. All right, we gotta go.
Okay, and then these are gonna be some
That's enough.
The, the doc, the um, clinic with uh, Kasia.
Oh, hold on.
Say, Papa, Ząbki, yeah, Ząbki.
Something. Moi drodzy, przyjechałam do domu i chilluję, ale ciężko mi się mówi. Ja praktycznie cały czas na telefonie w pracy, więc mam zwolnienie na parę dni i powiem Wam, że zaczyna mi puszczać ból. Te dziąsła były tak strasznie odwinięte. Ja wam mogę tu pokazać, nie chcę, żebyście się wystraszyli. Um, mocno wyciągnięte. Ja oczywiście byłam znieczulona tak tylko zastrzykami, ale przytomna. Godzinę przedtem jeszcze sobie wzięłam zastrzyk, <clears throat> nie zastrzyk, godzinę przedtem wzięłam sobie tabletkę taką na rozluźnienie i jak już siedziałam na fotelu, to też. I połowę tam im przekimałam, ale powiem że, wam, że to zszywanie, wszystko, nitkę czułam na mojej twarzy. No i teraz tak czuję, że jak mam okłady zimne robić, bo może m-, mogą wyjść siniaki. Mojej znajomej wyszły siniaki nawet prawie, że pod okiem, bo to zależy jak to, um, jak to um, z tymi siniakami, a u mnie to zawsze wystarczy mnie uszczypnąć, to już wychodzą.
Więc całe dziąsła są bardzo czerwone. Nie mogę językiem robić. Jak coś wejdzie, ja czuję te nitki. Nie wiem, co jest jedzenie, nie wiem, co jest nitka. Ta od szycia. Mm. Z takiej tutaj z boku, z części tej jamy ustnej brali, e, brali tissue, czyli te, um, ten materiał do zakrycia właśnie szyjek um, zębowych, bo ja mam bardzo wysokie. Więc na zdjęciu to nie wygląda za ciekawie na razie, bo no bo po prostu no jest całe czerwone i nie wiadomo, co jest moje, co jest nie moje. To się wszystko musi e, zrosnąć i to tak będzie z dwa tygodnie. Za dwa tygodnie mam wizytę kontrolną, do tego czasu tylko jakieś tam miękkie jedzenia, zupa. Pierwszy tydzień szczególnie. Jakieś zupy, tłuczone ziemniaki, coś takiego, nic, nic takiego konkretnego, żeby gryźć mocno, żeby nie nadwyrężać. Um, no, zębów też nie mo- mogę myć, mam taki płyn, nawet nie mogę robić tym takim szczoteczką, taką water pick. James ma taką water pick, a ja nie mogę tego robić tym, bo nie wiem, może by się podważyło to, bo to jest delikatne dziąsło. Um, no, niby jak to robili, to mi nie bolało, ale z tego co wiem, to wygląda to tragicznie. Zresztą zdjęcie nie wyglądało za ciekawe, bo oni nie nakładają dziąsło na dziąsło, oni unoszą wasze i wkładają pod spodem i troszkę, żeby wystawało, żeby to się zrosło, żeby zakrywało więcej zęby, także ciekawe to nie jest. No, James mnie musiał wziąć, bo na tych tabletkach ja nie mogę jechać samochodem. No i ogólnie czu-, ciężko mi się mówi, więc dobrze, że z dwa dni będę miała po prostu, um, będę miała takiego, wiecie, sobie mogę odpocząć w domu. No. Ja muszę teraz trochę odpocząć, bo mi się ciężko gada. Porozmawiam do Was później. Moi drodzy, cztery godziny minęło od czasu, kiedy Wam się nagrywałam. Jestem bardzo słaba. Mówić niby mogę, ale boli mnie wszystko.
Boli mnie wszystko. Tylko tyle chciałam powiedzieć. Idę dalej spać. Pewno będę kusić w nocy. Na razie. Moi drodzy, na tej aplikacji Life trzysta sześćdziesiąt Dawid z Kubą jedzie. Pojechali chłopaki trochę mnie odciążyć, bo ja dzisiaj te dziąsła miałam robione, więc jadą na zastrzyki raz w tygodniu. Dzisiaj środa, więc tak do, do po szóstej są otwarte. Jest otwarta klinika, alergolog, więc jadą, a ja sprawdzam. Szybko jedzie mój ten Dawid. No naprawdę. Hmm. Już raz nawet e, James go zobaczył. Czy o, tu poczekajcie. Tu jechał wcześniej. Pokazane jest. To było wczoraj czy dzisiaj? Wczoraj też pokazuję. No, także tyle Wam chciałam pokazać. I to jest bardzo, bardzo takie e, accurate, czyli bardzo takie e, realne, rzetelne, bo ja jak jechałam, to też patrzyłam, że dosłownie tyle samo mil na godzinę pokazuje, co, y, co jedziecie. Także jest bardzo dokładny.
<clears throat> Sorry, że w powieluchach jest czwartek. <clears throat> Chcę jeszcze do Was to zgrać. Jak mówię, to mnie niby nie boli, bo jestem, mam medication, bo mam um, te tabletki. Jeszcze mi tu nie wyszło dobrze, sobie schładzam co chwilkę, co dwie godziny biorę okład z zamrażalki nowy. Mam takie różne okładziki właśnie. Już się zmiękł, ale, ale jest nadal chłodny. A jak tabletki, znaczy jak tabletki puszczają, to boli. Co sześć godzin biorę tabletki i one są tak pomieszane, że mają dużą chyba dawkę ogólnie. Um, I biorę probiotyki yy, i antybiotyki, yy, bo, bo żeby zakażenie się nie dostało.
Nie wiem, czy James dzisiaj wolny weźmie z pracy, bo wczoraj wziął, czy pojedzie z Pawełkiem do polskiej szkoły, czy ja pojadę, bo ogólnie jak jestem na tabletkach, to jest okej, tylko nie mogę za dużo mówić, po prostu odpocząć. Mm, teraz mnie zabolało, jak tak zmarszczyłam nos, bo wiecie, to jest aż tu tak wysoko. Ale pomimo, że byłam na tym głupim Jasiu, powiem wam szczerze, to te dwie godziny, bo robili mi dokładnie dwie godziny, James mówił, to czułam, jak mi co chwilkę, do, znaczy co chwilkę, no co jakiś czas, jak mi dokładali mm, znieczulenia, bo raz, parę razy chyba, parę razy mi wbiła tak igłę, że właśnie albo już nie miałam tam znieczulenia, że nawet zrobiłam uuu, że jej zapiszczałam. Pamiętam. No i pamiętam też, że mi się śniło. One tam coś mówiły, że ja nie będę dużo pamiętać, więc to logiczne jest. Ja nie wiem, kto mi tę buzię trzymał otwartą, to tak wygląda, jakby ona miała jakieś, jakbym ja miała jakieś, wiecie co, tutaj takie metalowe, co mi trzymały. Prawdopodobnie, bo e, ja pamiętam, że zasypiałam i one mi mówiły nie spać, nie spać. Mm, więc ja nie mam kompletnie, nie byłam przytomna. Wydaje mi się, że bardzo, bardzo głupiego ja się dostałam. Już mnie tak brało, jak jechałam w samochodzie, a później jeszcze jak siedziałam, to ona mi tam podawała tabletkę następną i ta tabletka musiała mnie naprawdę zrobić taką bardzo obojętną, bo ja nie pamiętam w ogóle, że to było dwie godziny. Wiem, że coś mi się śniło, czy co, nie mam pojęcia. Dobra, moi drodzy, ja jem, a w brzuchu mi burczy, więc yy, wskoczę na sz-, wskoczę shower, przebiorę się, chociaż jest już prawie <laughs> południe. No i może jeszcze wrzucę do Was tego vloga. Dziękuję za wszystkie wiadomości na Instagramie, na Messengerze i tutaj e, o tym, że się za mnie modlicie, trzymacie kciuki i wszystko inne. Także dziękuję bardzo i do usłyszenia. Bye.